Witamy na stronach Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie. Interesujący serwis, warto polecić. Aktualnie jest 12 maja 2009 roku. W Szczytnie w tej chwili odbywają się juwenalia akademickie. Szkoła ma swoją stronę pod adresem wspol.edu.pl. No, cóż można tutaj powiedzieć o tym serwisie. Postawiony jest na Joomli. Zawiera tutaj różne strony na temat egzaminów, informacyjne dotyczące szkoły, aktualności, opis uczelni razem ze strukturą, władzami, działalność naukowo-dydaktyczna jest opisana, można sobie obejrzeć tutaj realizowane projekty, wykaz badań, różne takie historie. Można się dowiedzieć, że niedawno się tam odbyła trzecia edycja kursu specjalistycznego dla policjantów w zakresie taktyki i technik interwencji. To wszystko jest na stronie internetowej dla osób, które chciałyby zapoznać się tutaj z treściami, z aktywności tej uczelni. Natomiast z mojej perspektywy równie interesujące jest to, co znajduje się w środku. W środku tej witryny i co nie jest widoczne dla oczu mało dociekliwych użytkowników przeglądarek. Sięgnijmy może do źródła. Zobaczycie Państwo, to są źródła strony internetowej Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie. No, standardowe znaczniki. No właśnie wiemy, że to jest wykonane za pośrednictwem systemu zarządzania treścią Joomla. No i najciekawsze, co tutaj można znaleźć, to ta sekcja, która zaczyna się od tak naprawdę divu z parametrem display none, czyli to, co nie powinno być wyświetlane osobom, które odwiedzają witrynę. Otóż zorientujecie się Państwo, widząc to nagranie, że na stronach Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie ktoś umieścił tutaj bardzo dużo treści, które, jak się wydaje, są pożywką dla wyszukiwarek. Jest to całkiem potężny blok tekstu razem z linkami do, proszę bardzo, to jest nawet jest coś takiego tutaj w ramach już samej Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie jest jakaś galeria, ale tutaj ciekawsze są te rzeczy, które nie dotyczą Wyższej Szkoły Policji, bo tutaj są jakieś zakłady, mamy przecież, zdaje się, że w Polsce reklamowanie hazardu jest niezgodne z prawem. Jakaś ruletka, loterie.
Wszystko to tutaj można znaleźć na stronach Wyższej Szkoły Policji. A dalej oczywiście jest już normalna strona. Tutaj kończy się ten div w tym miejscu. Przejdźmy do góry. Zobaczcie Państwo, jaki to jest duży blok tekstu, dosyć spory. I tak, no, czy to jest strona jedyna, tak? To jest główna strona serwisu Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, ale ja sprawdziłem, to jest tak naprawdę na każdej stronie, jeżeli się kliknie i sprawdzi się źródła, pokaż źródło strony, na każdej stronie jest display none i na każdej stronie jest pakiet pożywki dla różnych wyszukiwarek. Swoją drogą ciekawe, jak to się tam znalazło. Prawdopodobnie ktoś skompromitował serwer Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie albo wykorzystał po prostu niezabezpieczony system zarządzania treścią. Zobaczmy jeszcze, no nie wiem, co tu można pokazać Państwu, żebyście uwierzyli mi, że istotnie na każdej stronie internetowej, a może dokumenty. Jeżeli by ktoś chciał na przykład sobie obejrzeć dokumenty, na przykład takie jak pakiet informacyjny, albo przewodnik metodyczny, albo inne, to jeżeli sięgnie do źródła tej strony, zorientuje się szybko, że wszędzie cały serwis ten jest tak naprawdę dzisiaj wykorzystywany przez kogoś, kto za jego pomocą reklamuje swoje serwisy, tak? Reklamuje swoje internetowe serwisy, głównie loteryjne, głównie hazard i tego typu blackjack na przykład. No, powiadomiliśmy tutaj policjantów. Zobaczymy jak szybko będą reagować na to zjawisko i też ciekaw jestem, jak będą komentować pokazany tutaj materiał.